Hej siemaneczko ziomeczki, kurde klawisze. Hej siemaneczko ziomeczki, z tej strony RobinHod, yy, ze mną jest Gimbus.
Siemaneczko ludziska.
Boże, dobra, nie skomentuję tego, powiem ci po nagraniu.
Adi, przyznaj się, co wczoraj spierdoliłeś.
Biedronka! Yy, niskie ceny. A ja zapomniałem, że mam jeszcze drugą broń.
O, w dupę.
Nie mówcie mu, nie mówcie mu, niech się posra.
M G!
Jaki, jaki zgaduj, zgadła. Ty masz jakiś, ty masz jakiś rentgen w oczach.
Kurwa, mikro.
No, trafić cię nie mogłem, ty będzie.
<laughs> Wszystko obok.
Bo trafić cię nie mogłem, nie mam brania broni.
Za późno.
Ty murzynie. Napiszcie Stachu, ty murzynie. Albo nie. Nie będziemy obrażali małego petitka.
Obrażajcie ile chcecie i tak mnie to gówno obchodzi.
Go, go, power cycek.
Kurna, jak ja z dawno z M G nie grałem.
O, dzięki za osiągnięcie pięćdziesięciu śmierceń.
No ku.
Uuu.
Jak ci pieprznę flesza, to sobie się nie w dupę nie pozbiera.
Lubię fapać Biedronkę. What the f...
Jej!
Musiał wziąć. Przecież mówiłem, że nie ma broni broni.
<laughs> Nie wziąłem.
Co za debil. No. O, dzięki, umrzyj pięćdziesiąt razy.
<laughs>
<laughs> Zabij pięćdziesiąt razy i tego, i zgin pięćdziesiąt razy. Fuck the logic. Dobra, power... Dobra. Miam, miam, miam. Okej. Na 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 na. No Boże.
Pedobear Music. Kurna, no musiałeś tam gdzie.
Bez celownika.
Ej, bawisz się? M G kontra najszybsza broń w grze. No.
Ej, papiemy murzynki.
Adi, nie wiedziałem, że wolisz ciemne.
Eee, gówno. Jezu, co za gimbus. <laughs> Miau, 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 miau. Nie, tak granata rzuciłem. Co za noob, mówię, nie ma brania broni, a ten bierze broń, no. Co za gimbus.
<laughs>
Napiszcie Stachu noob camper. Okej.
Ile H P?
siedem.
A myślę, że jeden.
siedem, jeden, dwa, trzy, cztery, osiem, dwadzieścia. No co za noob, zaraz jemu. Okej. Ale mam, ale mi się trzydzieści F P S-ów utrzymuje.
O, no, jak standard na Frapsa.
O, patrzcie, o, do mnie jeszcze wbił, o, to dobrze. O.
Jezusie, weź nie graj, graj M G. Ludzie, piszcie w komentarzach M G noob.
Yy, yy, ciśnij, czochraj bobra.
Bobra to tylko czochrać może twoja stara.
Serio, on ma, yy, czyli taka? Nie, też ma M G. <laughs> Też ma M G.
Klan noobu.
<laughs>
No jak? Nie widać go było. Eee, pozdro, facet mnie zabił, mimo mnie nie widać było. Jezusie, co za noby. No, no zarobiste lewle się do mnie dołączają.
<laughs> A tutaj zaraz do mnie idzie z jedną gwiazdką. Ile ty masz broni?
Trzy.
What the fuck, ja mam tylko dwie.
Jedną na dwa dni i dwie na zawsze.
No co za noob. Gini. On cię zabije, zobaczysz. No co za... No nie ma brania broni.
Ale jego wziąłem. No nie moja wina, że mój team ma M G... Auga, Ebera i jakąś kupę jeszcze.
Tak się bawi, tak się bawi Polska, a.
Tak się bawi, tak się bawi, lubię w dupę.
Yy, yy. Nie mam sił do Stachu.
Co masz na czole? Co masz na czole? Chuja masz na czole.
Aha. No Jezu!
Double kill.
No ja tutaj się patrzę z moim kolegą, robię fajne rzeczy, a ten kurde...
Double kill.
No. Dupelki. Giń, przepadnij, w gówno wpadnij. No, no nie!
<laughs> Zabera cię zdjął żal! Za murkiem jest.
No jaki noob ze Stacha!
Jestem Shadow Magic.
Shadow Magic, tak, chyba Shadow... Dobra. No gin. Lol, typo u nas na respie stał przed drzwiami, nawet w ogóle w nas nie strzelał.
No, bo ochronę pewnie mieliście, a zresztą to zobacz jakie levele.
Za y, Winston, Pinstone, Placek, Raczek. On przeładowywał, chamie.
Wiem, a już do mnie naparzał. Jezu. Tak, tylko noby grałem, strzelałem tylko. Jeśli...
O! Ciebie zabiłem!
Jakby się nie wychylali, to wygramy.
O, siema.
Zdjąłem was jednym magazynkiem.
No, ja zdjąłem was y, wszystkich też jednym magazynkiem.
No, ale ty masz sześćdziesiąt pocisków.
No, a ja mam dwadzieścia murzynów. Bez skojarzeń.
Tylko się kampić umiecie? No co za noby!
Ostatnią amunicją.
No ale się nie dziwię, bo wy tylko strzelacie przez te ściany i M G noby.
O, ale oni mnie przynajmniej zabijają. Lubię placki.
LOL! Napiszcie LOL.
Tu się zdecyduję, co mają napisać.
Dobra, gówno. <laughs> Bomba!
Bomba to kapitan bomba.
Bomba to... Jezu, bomba to kapitan bomba, serio. No kurde, granaty miałem w łapie.
<laughs> Zdjął cię za
Gin. Przepadnij.
W macicę wpadli.
Gówno. Zabiję kogoś jeszcze? Padnij! Oj, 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 oj. <laughs> Jak...
Sara będzie podoba
Jak ja tym macham, o Boże!
Łada! Łada!
Przestań, bo, bo widzom uszy popękają.
<laughs> Więc narka, ziomeczki, no.